Cześć wszystkim w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj w hodowli mamy gości. Cześć.
Siema.
Siema.
Kuba i Krzysiu. Przyjechali na grilla, więc postanowili, aby coś nagrać z nimi w hodowli. Nie widać ich tu, tych baranów za bardzo, jest ciemno, przyszła burza. No i oni dzisiaj coś pomogą w hodowli, bo zechcieli. Mają też kanał na YouTubie, więc związany z grami, więc kto chce, może wbić. Teraz możecie podać i nazwę kanału.
Gamerzy.pl.
Gamerzy.pl. Tam chyba nagrywacie Brawl Stars, czy jak to się nazywa?
Brawl Starsa, Farminga i Minecrafta.
No to te wszystkie gry macie tam u nich na kanale. Jeżeli chcecie, wbijajcie. Linka dam w opisie. No i teraz Krzysiu pierwszy nabierze owsa.
To?
Tak.
O, taką łopatę.
Dobra. I możesz sypnąć tam baranom do środka.
Tu? O, to idzie.
Flash mi działa? Nie działa? O, teraz. Nasypane.
Jeszcze raz?
Nie, już dość. To im starczy na jeden dzień. Jeszcze na wieczór ino siana dostaną. No i przejdziemy teraz dalej. Drzwi nie naoliwione dalej. <laughs> Nie było czasu. Delektujcie się tym odgłosem. <laughs> O, flash mi pada. Tutaj nie ma nic ciekawego, jedynie jajka. I przechodzimy na pole.
Jopi na palcio. Z którego...
Kury jedzą resztę, to co zostało od kaczogęsi. A kaczogęsi bodajże są za betonem tu. O. Zgoniłem je, bo zaczyna grzmieć. Ciemne chmury. I zaczyna kropić trochę.
Cześć.
No i teraz popatrzymy trochę do królików.
Klatka jedynka.
Zaraz do tego samczyka wrzucimy samiczkę na zakocenie.
Jopi. A która to samica?
Ta pójdzie do tego, do samca.
Aha. Ale ładne króliki.
Dobra, to zaraz do niego ją wrzucimy. Na żywo. Tu samczyki.
Cześć.
Tak wyglądają.
A robisz coś z uszami?
Z uszami znaczy.
Znaczy, żeby nie zachorowały?
A to jak mają parchę, to wtedy.
Aha, dobra.
A tak to nie.
Tutaj samczyk następny.
O, cześć!
Tak wygląda.
Ale ładny.
No i dobra, teraz może
Brzydki się mówi.
brzydki się mówi, tak.
Aha, no to...
<laughs> Teraz otworzymy tutaj to. Capnę. O, i capłem. <laughs> Uciekła samica. Teraz jak ją tam dorwać? Dajcie mi tam patyka tego, co tam był, taki mały. Nadgonić ją trochę tu. Te króliki już mają ponad miesiąc. Samiczka teraz pójdzie do samca. Możecie otworzyć tamtą klatkę u samca.
Okej. O, siema. Znowu witamy.
A ja go tutaj chwycić. Mam ucho. Dobra.
A co tam u ciebie?
Mamy samicę. Na razie młode zamkniemy i zobaczymy, co będą robić. Nie przymykajcie na razie. Samiec już obwąchuje ją.
Więc za niedługo może się tu dziać.
Zobaczymy, czy mu da, czy będzie uciekać.
O!
A nastawia się.
Ciekawe. Ale szybko. Szybkim ruchem.
No i pyk, gotowe. Samczyk zaliczył.
Zemdla.
Przerwało mi, pamięci braku, musiałem przenieść plik. No i jeszcze na razie samczyk drugi raz nie wskoczył. Raz już zakotwiczył ją. Więc czekamy na dalszy rozwój sytuacji. A w międzyczasie możecie, chłopaki, powiedzieć, czy wy mieliście styczność z królikami, czy hodowaliście króliki.
No, hodowaliśmy, ale to było dawno temu.
Aha. No ale jakoś te króliki żeście mieli. I chyba chcecie jeszcze ode mnie, nie?
No. Tak.
No i co chcecie za króliki?
Samice i samce.
Czyli parkę.
Tak.
I będziecie hodować?
No.
Wtedy jak mieliśmy młode króliki, to jak się urodziły, to później na sianie się wszystkie zabijały.
Aha.
Nie na sianie.
Bo nabiły się i...
A no i jedna samica została, ale wilkiem jakoś dopadł w stajni.
Aha. No to niedobrze. No ale mieliście już to za sobą, więc teraz wystarczy, że zbudujecie klatki i króliki już u mnie macie gotowe.
No. No.
<laughs> Dobra, to my czekamy dalej na rozwój wydarzeń.
Na rozwój wypadku.
Jeszcze zdjęcie do miniaturki. Jeszcze raz zapraszam do chłopaków na kanał gamerzy.pl bodajże.
Tak.
No i oni tam grają sobie, pokazują wszystko z tych gier, co wspomnieli. Więc możecie wbić do nich. My jeszcze sobie pochodzimy po hodowli.
I będziemy iść na jakąś szamę chyba, co?
No.
Chciałbym jeszcze wspomnieć, bo za niedługo będzie jeszcze z Fortnite'a filmy i ze Star Wars.
No to tu macie jeszcze taką małą reklamę od chłopaków. Dobra, my na razie zostawiamy samicę z samcem, żeby się poparzyły i idziemy do domu, więc trzymajcie się.
No, żeby tam się
Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Niech się darzy. Hej!